Poza skalą. O nie! Skąd się wzięło te duże drzewo? No dobra, wykopię fajnie rzekę. Postawię duże drzewo i już. O!
Don't you ever get enough?
Ej, co to ma znaczyć?
You're getting quite a waistline.
Skąd się wzięło małe drzewo? Chip i Dale, co tutaj się dzieje?
We don't know.
Utknęliśmy! Mam już tego dosyć. Wyciepam was. Do widzenia. Ojej, to bardzo niefajne zachowanie. O, zapomniałam. O, oni piją mleczko i jedzą kanapkę. Och, idziemy już spać. O, o! Co to w ogóle jest? Nie chcemy mi się już spać. Załóżmy zielone kurtkę i idziemy, bo pada śnieg. Ojej! Ej! Chip, dokąd idziesz? Ach, wyłączę lampę z prądu. O nie! Lampa przestała świecić. Hej, Donald, jedziemy z drzewem. O nie, dziura w drzewie! No ej, co to jest? Skąd się dziura w drzewie zrobiła? Zrobimy olbrzymią sekwoję. Tutaj jedziesz i...
Giant redwood.
Widzisz? Tak, jadę do domku. Ha, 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 ha.